Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj, kochani, kontynuujemy nasze rozważania dotyczące błogosławieństw zapisanych w kazaniu na górze w Ewangelii Mateusza. I dzisiaj drugie błogosławieństwo. Błogosławieństwo, które zapisane jest w czwartym wersecie piątego rozdziału Ewangelii Mateusza. Przeczytajmy wspólnie. Pan Jezus tutaj mówi, że szczęśliwi zasmuceni, gdyż oni doznają pociechy. Biblia Warszawska ten fragment tłumaczy: błogosławieni, którzy się smucą, gdyż oni doznają pocieszenia. Słowo greckie, które zapisane jest w oryginale dotyczące zasmucenia, to jest słowo, które oznacza smutek, płacz z powodu żałoby. I Pan Jezus w tym fragmencie Bożego Słowa mówi do nas, że ci, którzy się smucą, opłakując swój grzech, którzy smucą się taką, takim Bożym zasmuceniem, który prowadzi do upamiętania, są szczęśliwymi, dlatego że oni doznają pocieszenia. Yy, dlatego też apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w siódmym rozdziale, w dziesiątym wersecie napisał tak: Gdyż smutek pochodzący od Boga wywołuje upamiętanie, którego się nie żałuje. Ono prowadzi do zbawienia, natomiast smutek wzbudzony przez świat prowadzi do śmierci. Smutek, który daje Bóg poprzez Ducha Świętego, który porusza nasze serce, prowadzi do zbawienia, prowadzi do upamiętania i nie żałujemy takiego smutku. Ale smutek, który przychodzi z tego świata, prowadzi do śmierci. Dlatego jesteśmy szczęśliwi, zasmuceni Bożą, Bożym, yy, yy, Bożym smutkiem. Dlatego, że wiemy, że On prowadzi do radości, do tego, że zostaniemy pocieszeni poprzez Ducha Świętego. Kiedy jesteśmy smutni z powodu tego świata, to bądźmy pewni, że ten smutek prowadzi do śmierci. Życzę Wam, abyśmy byli właśnie tymi szczęśliwymi, błogosławionymi, którzy się smucą Bożą, Bożym smutkiem, bo wiemy, że On prowadzi do upamiętania i do zbawienia. Radości w Panu, pozdrawiam. Jeżeli Pan Bóg pozwoli, to zobaczymy się jutro.